Otrzymaliśmy bardzo ciekawy materiał, wiesz? List od Useme.com do ministra finansów.
O, brzmi poważnie.
I jest. Propozycja jest dość śmiała. Zmieńmy przepisy podatkowe tak, żeby Polska stała się takim centrum rozliczeniowym dla zagranicznych freelancerów w regionie, wiesz, Europa Środkowo-Wschodnia.
Hub rozliczeniowy. Tak, ciekawe.
Tak. Nasza misja na dziś – rozłożyć na czynniki pierwsze obecne problemy, co proponują i jaki jest ten potencjał. Mówi się o ponad miliardzie złotych rocznie dla budżetu.
Miliard to już brzmi naprawdę grubo.
No właśnie. Zaczynamy więc głębokie zanurzenie. Okej, rozpakujmy to. Obecnie polska firma, która chce, no więc legalnie współpracować z freelancerem spoza Polski, ma, twardy orzech do zgryzienia. Musi albo zdobyć od niego CertyfikatRezydencjiPodatkowej.
Co bywa naprawdę kłopotliwe, czasochłonne, czasem wręcz niemożliwe.
Dokładnie. Albo, no właśnie, co albo?
Albo potrącić 20% zryczałtowanego podatku dochodowego od jego wynagrodzenia. I to jest jakby ten drugi problem.
Bo 20% to dużo.
Bardzo dużo, często to więcej niż stawka podatkowa w kraju tego freelancera. To się po prostu nie opłaca. No i zniechęca obie strony, prawda?
Do takiej formalnej współpracy przez polski system?
Rozumiem, a jak bardzo to nie działa, no to pokazują liczby. Mamy tu dane, które, powiem ci, robią wrażenie. W 2019 roku ponad 310 tysięcy zagranicznych pracowników było rozliczanych w Polsce na podstawie tych certyfikatów.
Czyli nie płacili tu podatku dochodowego.
Tak, ale generowali kontrakty. Wartość 293 miliony złotych dla polskich firm. A w 2023 roku? Uwaga, zaledwie 24 osoby.
24.
Z 300 tysięcy.
Tak.
Wartość transakcji spadła do śmiesznych 0,4 miliona złotych. To jest po prostu przepaść. Ten spadek jest dramatyczny. Pandemia na pewno miała tu swój udział. Wiadomo, ograniczyła mobilność studentów z zagranicy i tak dalej. Ale kluczowe jest to, co się wydarzyło po pandemii i co trwa.
Czyli co? Rynek zalały zagraniczne platformy do rozliczeń z freelancerami. One często oferują wszystko w pakiecie. Łatwe płatności, fakturowanie, ale przede wszystkim pozwalają omijać te polskie przepisy. Wiesz, te dotyczące certyfikatów.
Mhm. No i firmy, i freelancerzy wybierają wygodę, niższe koszty, często lądując niestety w szarej strefie albo po prostu poza polskim systemem.
Czyli te obecne regulacje tak naprawdę wypychają biznes za granicę albo do szarej strefy.
No w dużej mierze tak. A ta alternatywa, ten wspomniany 20% podatek,
No właśnie, ktoś z tego korzysta.
też niewiele to zmienia. W 2023 skorzystało z niej Nieco ponad 5 tysięcy osób. Wygenerowało to dla budżetu, no, zaledwie około 15 milionów złotych przychodu.
To jest kropla w morzu tego potencjału, o którym mówiliśmy.
Dokładnie. Wniosek jest jeden. Obecne przepisy są po prostu nieefektywne, stanowią barierę, blokują rozwój. I tutaj, powiem ci, robi się naprawdę interesująco, bo propozycja Useme.com idzie w zupełnie, no, innym kierunku. Chcą uproszczenia.
Uproszczenia. To znaczy?
Znieść obowiązek posiadania certyfikatu rezydencji podatkowej od zagranicznego freelancera. Po prostu. Co w zamian?
W zamian polski płatnik, czyli ta firma zlecająca pracę, miałaby tylko obowiązek zweryfikować, czy dany freelancer nie jest polskim rezydentem podatkowym.
A to łatwiejsze, znacznie prostsze. Można to zrobić, sprawdzając, czy osoba nie ma meldunku w Polsce, czy nie pobiera tu świadczeń, nie jest zarejestrowana jako polski podatnik VAT czy ZUS. No, takie podstawowe rzeczy. Jeśli weryfikacja wykaże, że nie jest polskim rezydentem, to co?
Firma wypłaca całą kwotę brutto. Koniec.
A freelancer? Co z jego podatkiem?
Freelancer rozlicza podatek samodzielnie, w swoim kraju zamieszkania, według tamtejszych przepisów. Polska firma jest jakby zwolniona z roli płatnika tego podatku.
Czyli mniej biurokracji dla polskiej firmy?
Zdecydowanie. Inspiracją jest tu system brytyjski, który działa na podobnej zasadzie. Uproszczona weryfikacja statusu nierezydenta. Właśnie po to, żeby ułatwić współpracę międzynarodową i przyciągnąć biznes.
Czyli sedno tej propozycji Useme to jest wiara, że takie radykalne uproszczenie procedur, ta drobna, wydawałoby się zmiana biurokratyczna, może się przełożyć na realne miliardowe wpływy? Dokładnie tak. Szacunki Useme mówią o potencjalu przeciągnięcia nawet miliona zagranicznych freelancerów rocznie. I co ważne, bez konieczności ich fizycznej przeprowadzki do Polski.
Milion osób. To brzmi, no, ambitnie.
Bardzo. Wartość umów obsługiwanych przez polskie podmioty mogłaby wtedy przekroczyć 6 miliardów złotych rocznie. I teraz, jeśli połączymy to z szerszym obrazem, tak, te dodatkowe transakcje i zyski polskich firm wygenerowałyby szacunkowo ponad miliard złotych dodatkowych wpływów do budżetu.
Czyli podatki?
Głównie CIT od zysków polskich firm i VAT od usług dodanych w Polsce.
Plus wzrost PKB, jak rozumiem?
Dokładnie. Do tego dochodzi zauważalny wzrost PKB.
I pojawia się ta szansa na stanie się takim regionalnym centrum rozliczeniowym.
Wspomniano o Ukrainie.
Ukrainy i innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Mamy bliskość geograficzną, kulturową, no i rosnące zapotrzebowanie na specjalistów IT, marketingu, grafików.
To wszystko tworzy naturalny potencjał.
Tak, uproszczone zasady ułatwiłyby im współpracę nie tylko z polskimi firmami, ale też z zachodnimi, które mogłyby, wiesz, korzystać z polskich podmiotów do rozliczeń.
Więc co to wszystko oznacza? Podsumowując, mamy propozycję, która sugeruje, że zmiana jednego, no, uciążliwego wymogu biurokratycznego może odblokować naprawdę znaczący potencjał gospodarczy.
Potencjał, który obecnie przez te nieefektywne i skomplikowane przepisy po prostu Polskę omija, idzie gdzie indziej.
Dokładnie. Korzyści, no, łatwiejszy dostęp do globalnych talentów dla naszych firm i konkretne miliardowe wpływy do budżetu państwa.
Ale to rodzi ważne pytanie. Na ile nasz polski system administracyjny, urzędy skarbowe, te mechanizmy weryfikacyjne są faktycznie gotowe na sprawne wdrożenie takiego uproszczonego modelu?
Żeby to zadziałało w praktyce, tak.
Tak, chodzi o to, by móc efektywnie i szybko weryfikować ten status nierezydenta, wykorzystać tę szansę, ale jednocześnie zabezpieczyć system przed potencjalnymi nadużyciami.
I czy będziemy konkurencyjni?
No właśnie. Czy będziemy w stanie realnie konkurować prostotą i szybkością z systemami, które już istnieją w innych krajach, jak ta wspomniana Wielka Brytania czy, nie wiem, Estonia?
To jest kluczowe wyzwanie.
Zdecydowanie. I to jest materiał do dalszych przemyśleń. Jak to zrobić dobrze?